Kochanie, zmieniłaś się w żyrafę. Jestem tutaj. Przepraszam, ja rozmawiam ze swoją żoną.
O.
Przygody pani trąbiącej trąbki. Przykro mi, proszę pani. I co, teraz ci lepiej? Nie! To widzimy się za tydzień. On ma nóż. Jestem numer 1.
A ja jestem numer 2.
Dodaj nas razem i dostaniesz matmę. Kto zamawiał pizzę? Moja pizza. Ty bierzesz Debrę za swoją ukochaną zamężną. To potwierdzone. O nie, ktoś zhakował mój komputer. To nie komputer, to kierownica. O. Ej, Lalunia, jak ci na imię? <laughs> Sama nie wiem. Co? Możesz proszę gadać po polsku?
Ang lakas ng loob mong kausapin akong ganyan, ah. Hayop ka.
Hej, chcesz zobaczyć ten nowy film?
Właśnie go zauważyłem.
Oj, ty widzisz dosłownie wszystko.
Przepraszam.
Widziałeś mój telefon?
Nie.
O Boże, znowu mi uciekł! Najdroższa. Chciałabyś zasubskrybować kanał MaksOn_Player13, oglądać jego filmiki, lajkować je i zostać z nim na dłużej?
Langhiya ka talaga, no? Di kita kilala. Lumayas ka nga.